Chłodno po nocy, no to też jest zupełnie inna temperatura samego obiektu. No i na samym końcu, kiedy skończymy, również Darek wejdzie tam jeszcze raz i zrobi badania, jeszcze raz, żeby móc później to zobaczyć, gdzie są różnice.
I jaki będzie efekt tej pracy?
No, spodziewam się, że będę w stanie ocenić y, jakość tych ścian. W jakim, w jakim tak, tak, w jakim stopniu wilgoć, wilgoć zdegradowała już ścianę.
Powstanie taka mapa termiczna tej całej budowli?
To będziemy w stanie ocenić.
To pięknie, że archeologia i konserwatorzy zabytków dostają coraz wspanialsze urządzenia do ręki.
To prawda, to prawda.
Oni chcą tych urządzeń, czuje pan to zasysanie ze strony konserwatywnej skądinąd nauki.
Jak mówię, technologia ma sześćdziesiąt lat, ale w, do badań naukowych jest używana stosunkowo wcześnie, bo już w latach sześćdziesiątych. Natomiast do takich badań archeologicznych to, jest, to są nowe odkrycia. To jest absolutnie nowość.
Absolutna nowość, ale nowość niezbędna. Proszę nam się jeszcze przedstawić.
Nazywam się Darek Dajek, prowadzę pracownię pomiarów termograficznych, czyli termowizyjnych.
Powiedziała pani, że macie pewne zobowiązania wobec środowisk, tutaj wobec ludzi, którzy mieszkają w tych okolicach.
Sami od jakiegoś czasu jesteśmy już tutaj mieszkańcami tej okolicy i czujemy się, jeżeli mamy tego typu możliwości, jak praca ze skanerem laserowym, która jest niezwykle kosztowna, chcemy robić raz na jakiś czas jakiś projekt, który pomoże ludziom też zrozumieć tą historię, która jest bardzo skomplikowana tutaj.
Zapisujemy się do tego, do tej drużyny bardzo chętnie.
Super, będziemy o tym pamiętać w przyszłości na pewno, w przyszłych projektach.
Bo jednak to, że pojawiają się naukowcy, tajemne maszynerie, od razu przywraca ten temat świadomości, prawda, ludzi.
Tak, od razu zaczynam się interesować. Zresztą widzimy po ilości turystów, które dzisiaj tutaj nas odwiedziło.
No i są media, filmują, pstrykają.
<laughs> przepychają się w tym ciasnym okienku, to potem znajdzie ujście w publikacjach i de facto w zainteresowaniu społecznym.
To jest laser do kryptologii i do
Tak, i poza tym też jest bardzo korzystne, ponieważ i zarówno gmina na tym skorzysta, bo będzie miała super miejsce atrakcyjne do zwiedzania i do zapoznania się z historią i poznania historii tej tak naprawdę, która jest tutaj i która kiedyś była.
Zajmuje, pokazuję, tylko że to jest Mhm.
No, tereny, wiemy, te tutaj są mocno mieszanką kulturową, tak, jest bardzo dużo ludzi napływowych,
No tak, ona
Tak,
głównie akcja
współpracuje z
niektórzy są mieszkańcami tych okolic od wczoraj i właściwie historia ich nie dotyczy, tak trzeba tej w ziemi utkwiła.
Wisła. Nie czują się gospodarzami tej ziemi.
Wszystkie chwyty termometrem są
I fajnie by było, gdyby mogli zrozumieć, co tutaj się tak naprawdę działo i poczuć się, że oni są też częścią tej ziemi.
tak, nie,
A oprócz tego, tych intencji społecznych powstanie solidne opracowanie naukowe.
Tak, będzie na opracowanie, które będzie również wysłane do konserwatora, które będzie jakąś podstawą do tego, co można tutaj zrobić, żeby uratować ten zabytek, żeby on się nie rozpadł, bo już widzimy, że w
I jaka jest jego dokładność, w sensie Nie.
I już czujemy się dumni, że przyłożymy do tego rękę, właściwie wy przyłożycie ręki.
środku te, to się...
Proszę nam się jeszcze przedstawić.
Marta Bura, pracownia skanerów trzy D, Laboratorium Cyfrowe Humanistyki.
Dziękuję bardzo. Nie ma, nie ma tuneli, nie ma komór, krypt, czegoś, co wybiegało poza obrys piramidy.
Tak, widać, że struktura jest naruszona, w szczególności tutaj w tym fragmencie wejścia.
Bliżej.
Mhm.
Widzisz strukturę czegoś zrobiona.
Mhm.
Niestety jest obudowana i to jest.
No trochę mała przeszkoda.
Ale to jakiś widzisz artefakt.
Mhm. Czyli tam przepuszcza.
Tu coś może być.
Mhm. W środku też sprawdzaliście?
Ja jeszcze nie robiłem dokładnych pomiarów, zrobiłem tylko takie poglądowe szybko.
Aha. No to nie to wygląda.
Ale to dzisiaj to
I zarówno w trybie pojedynczych fotografii, jak i filmu może pracować.
Ta kamera, tak zwany film radiometryczny.
Proszę. Marzenie. Balsamowane było, tak?
Balsamowane albo no to jest dziewiętnasty wiek to było.
Niestety zaglądali tutaj, czy najczęściej ludzie niepowołani.
Jeśli są kości tylko, to nie zostawić.
Każdy traci.
Patrzcie, to jest.
Kości.
Kawałkiem.
Wszystkie nie mają głów, tak? Tamten.
Tamta też nie ma. Ta mumia nie ma głowy. Tutaj nie, nie, mogliśmy, nie mogliśmy, nie ma szczeliny w tym.
Ale też nie ma. Tutaj, no przedtem jak było otwarte kiedyś, to nie było, nie było żadnej głowy, tak?
Na pewno? Nie było głów. No, ale widać, że są urwane, że tak powiem, z użyciem dużej siły.
Legenda dotycząca początków tej piramidy odnosi się do trzyletniej córeczki Fahrenheita. Czy to jest dziecko trzyletnie?
E, może być trzyletnie. No, długość ciała wynosi ponad metr, w związku z czym może być trzyletnie. E, trzeba by... Niestety jest mumia. Można by zmierzyć kości i wtedy na pewno ustalimy, czy jest to trzyletnie, czy nie.
Antropologia radzi sobie z czymś takim.
Tak, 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 to nie jest problem. Większym problemem jest ustalenie płci u dziecka. No ale tutaj jest zachowana mumia i, i raczej, oczywiście nie na sto procent, no bo to wszystko jest miękka tkanka. Różnica między płciami.
No i znowu niesamowita obserwacja, nie ma głowy.
Nie ma głowy.
I zostało to ze sporą siłą urwane.
Tak. Tak, i z drugiej strony też mumia jest uszkodzona e, przez naturalną.
Czyli już po etapie mumifikacji zostały oderwane te głowy.
Tak, ja myślę, ja myślę, że to po tym, jak, jak zostało usunięte z trumien na jakiś czas, to wtedy ewentualnie mogło dojść do uszkodzenia. Ale jest fantastycznie zachowana jak na dziecko tutaj. Paznokcie u stóp.
To jednak świadczy, że te warunki w piramidzie są rzeczywiście szczególne.
No przynajmniej w tej piramidzie. Przynajmniej w tej piramidzie, bo mówię, nie umiem powiedzieć, czy to jest sztuczna mumifikacja, czy nie.
Ale no nie chodzi o to magiczne oddziaływanie owej samej formy, prawda, ostrosłupa, tylko o mikroklimat.
O mikroklimat na pewno. Jest specyficzny.
Proszę nam się jeszcze przedstawić.
Wiesiek Więckowski, Instytut Archeologii.
Dziękuję bardzo.
Bo tu mamy jeszcze jedno dziecko, powtarzam. O, dlatego jak zaczęliśmy otwierać tą trumnę, to chcieliśmy przede wszystkim zobaczyć, czy to nie jest to samo dziecko. Ale tak, to jest dużo młodsze od tego.
Ale to już pan powiedział młodsze, tak? Jeszcze.
Tam kość piszczelowa, czyli z podudzia ma dwadzieścia kilka milimetrów. Tutaj ma, ile mierzyliśmy? czternaście? czternaście. Właściwie powinienem mierzyć taśmą, ale niecałe piętnaście centymetrów. To jest rzeczywiście młodsza, od tej dorośli. Teraz. O.
No, widać.
Chcę głowę, której nie ma.
Której nie ma.
No też jest bardzo dobrze zmumifikowana, więc widzimy powierzchnię mumii wyłącznie. Jak poświecisz tu ewentualnie.
O, nie.
Nie.
Chociaż...
Ale też to, żeby nie zniszczyć.
A to...
To może na chociaż pokażę
To jest ta Ninet?
Dosyć zaawansowany wiek, jak można zobaczyć
Mhm. Tu starsza kobieta.
w zaletach naszej ewolucji dwunożnemu chodowi.
Czy to jakby był dodatkowy szkielet, tak?
Trzy. Szczątki trzech osobników.
To są trzy?
Znaczy pewnie jakbyśmy zrobili tutaj wykopaliska, oczyścili wszystko, pewnie znaleźlibyśmy resztę kości. Większość z tych kości, z tych dwóch dorosłych, była razem z tamtym mężczyzną w narożniku. W trumnie zrzucona. Te trumny były puste.
To to są nowe akurat, bo jeśli zrobione są na potrzeby chyba raczej tego pochówku tutaj właśnie przy remoncie, przy zamykaniu, czyszczeniu, usypywaniu tych grobli.
Te trzy są nowe. Być może. Być może, tylko na przykład ta jest bardzo dobrze zrobiona, bo jest na kształt.
Ale to jest, myśli pan, że to jest nowa? Ja muszę swoje te zdjęcia poszukać, przejrzeć, czy ja czasami nie mam z wnętrz tych z lat dziewięćdziesiątych. To musiałem negatywu poszukać.
Znaczy nie, ja, ja nie, nie mówię, że to jest na pewno nowa, ale biorąc pod uwagę wykończenie pozostałych trzech trumien, które są na pewno oryginalne, ta jest taka...
Zrobiona bardzo fachowo.
Tak.
Natomiast tamta widać, że tak robiona na, na prędkiego przycięta.
Tak, tak, i to od razu ona jest rozwalona z tyłu.
Pokaż do kamery po pierwsze. Jak to wygląda?
Nie widać tutaj żadnej anomalii.
Czyli to, co zaczęło się przed fundamentem, na linii fundamentów się musiało skończyć w takim razie.
Tak.
A tutaj co się dzieje? Wody gruntowe?
No tak wygląda, ale musimy zrobić skan w drugą stronę, to zobaczymy, co jest.
Nie ma podziemi, nie ma katakumb, nie ma tuneli pod spodem.
Czyli nuda.
Ale teren bagienny i nie byłoby sensu, żeby tutaj jakieś podziemne struktury budować.
Nie, to jest, tak, tak. Zabezpieczenia.
No na pewno będziemy się tutaj starać o to, żeby najpierw zostało to jakoś uprzątnięte, no ale do tego potrzebujemy już trochę większego, e, większych sił przerobowych, no bo w jeden weekend i środków, tak.
Tutaj. Sił i środków.
No i tutaj mam nadzieję, że zarówno i wójt, jak i nadleśnictwo nam w tym pomogą i, i wtedy będziemy faktycznie mogli zrobić, żeby nie kopać, bo żeby nie naruszyć tej mury.
To, że mam takie wrażenie, że tu się ktoś do czegoś dobierał, to też tak wygląda, prawda? Po, powyrywane są te płyty, zerwana jest ich spójność.
Tak. To trzeba tak naprawdę odczyścić całość, to już tak już metodami archeologicznymi, zobaczyć, czy coś tu nie jest i jak to płytowanie idzie, tak?
No.
I, i zrobić tego plan i, i wtedy później panowie, czy kolejne badania go...
Tak. Ale we wnioskach dla konserwatora może to pani spokojnie zapisać. I to jest pierwsza gwiazda dzisiejszego dnia, czyli skaner. Urządzenie, które zniszczyło fotogrametrię i te wszystkie inne zabawy ze szkicownikiem i piórkiem w ręku.
Troszkę tak, troszkę tak. No i mimo wszystko jest to narzędzie, które jest bardzo precyzyjne. Nie możemy uzyskać nawet do części milimetra dokładności. Ten akurat skaner jest, y, robi sto mil-, milion punktów na sekundę. Bo to trochę działa na zasadzie dalmierza.
Czyli strzela promieniem,
Czyli laser, który odbija się od punktu i wraca i mamy w ten sposób informację,
pomiar jeden i miliardy takich pomiarów tworzą strukturę przestrzenną. Dobrze myślę?
tak zwaną chmurę punktów. To jest nasz y, efekt, czyli chmura punktów, to co my tutaj uzyskamy. Ta nasza chmura punktów będzie odwzorowała to, co mamy tutaj i ona niesie ze sobą poza tą informację X, Y, Z, czyli gdzie dany punkt się mieści, tak, nosi ze sobą również informację o kolorze.
Trzy osie, tak?
Ponieważ w środku tutaj mamy wbudowany zarówno laser, jak i aparat fotograficzny.
Tak. Ale no, założę na okno, ale nie zostawię ich przecież na tydzień, na, na, na parę dni.
Jest też również opcja dopięcia drugiego y, aparatu fotograficznego, którym i będziemy tutaj robić podwójne takie zdjęcia. Jeden właśnie z tym i aparatem w środku, a drugi z dopinanym, jest to Canon, który ma lepszą rozdzielczość do takiej wizualizacji
W tej czerwonej walizce.
Czyli dla konserwatora to już jest marzenie.
lepsze będzie.
U, ustaw na Kraków.
To jest, to jest wszystko, co można powiedzieć o tym obiekcie.
Tak. Tak. Będzie mógł, y, też będzie jednym z efektów będzie takie wirtualne zwiedzanie, że będzie on tutaj mógł sobie wejść, jakby stanąć w każdym miejscu rozstawienia tego skanera i zobaczyć w koło, co tutaj się dzieje, jak to wszystko wygląda.
Jest jakiś ekranik, żeby natychmiast po takich pomiarach zajrzeć?
Będzie, tak, jest tutaj ekranik, więc wszystko będziemy widzieć.
Czyli jak pani skończy, będziemy mogli zajrzeć, zobaczyć, jak to wygląda.
Tak, będziemy mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Jestem zauroczony tym urządzeniem.
Jedyne pół miliona złotych.
Długo trwają takie badania?
Skanerem, e, powiem tak, sam laser, przez to, że jest to bardzo szybki, milion punktów na sekundę, e, pomiar, powiedzmy, żebyśmy zrobili dokładność jednego milimetra na dziesięciu metrach, to trwa około niecałe dziesięć minut.
O, błyskawicznie.
Za to zdjęcia to trwają dużo dłużej, ponieważ robimy je w H D R-ach, czyli są prześwietlone, niedoświetlone i odpowiednie. I z tego jest wyciągana jakby średnia. One trwają dwa razy dłużej niż skanowanie.
To mimo wszystko to są, to są błyskawiczne rzeczy. W porównaniu z robotą rysowników. <laughs>
Trwałoby to dłużej.
Czy to urządzenie można stosować na przykład na wykopaliskach archeologicznych, gdzie mamy do czynienia z jakimś otwartym wykopem?
Jak najbardziej, ponieważ odle- odległość, na którą ono działa, to jest
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt metrów.
Czyli już nie trzeba rysować tej siatki, tego wszystkiego szkicować, co jest tam w dole?
Taka... Ja jestem za zdania, że każda metoda, która daje nam więcej informacji, jest ważna, więc zarówno stare metody, jak i nowe najlepiej są kompilacją i wtedy uzyskujemy jak najwięcej informacji.
No, ale nieuchronnie te nowe pożrą stare metody.
Tak, tylko te nowe też są dość kosztowne i nie zawsze każdego na niego stać. I, i to ro-, rodzi naprawdę czasem różne przepaście i nieporozumienia, bo nie każdy rozumie, że na przykład często muszę tłumaczyć, że on nie widzi przez ścianę, że on spokojnie zobaczy, najpierw ten zobaczymy.
Nie porozumiem. Poziom.
Więc, że on nie widzi przez ścianę. Ten skaner skanuje to, co jest w koło, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, tak? I dwieście siedemdziesiąt w ten sposób. On nie zobaczy oczywiście tego, co jest pod nim, ponieważ tutaj mamy, jest on w ten sposób skonstruowany. Ale żeby później załatać tą dziurę, rozstawimy go w innym miejscu i to wszystko po prostu się pokryje kolejną warstwą punktów.
Dla mnie imponujące jest to, w jakim tempie wchodzą te nowinki cyfrowe do warsztatu i zestawu uzbrojenia archeologa.
Jeżeli chodzi o skanery, to nasza pracownia powstała pięć lat temu, kiedy kolega napisał wniosek do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i dostaliśmy wtedy pierwszy grant na zakup skanerów i kupiliśmy wówczas trzy.
A teraz jeździcie z Kolbergiem po kraju i pukacie do drzwi, czy jest coś do zeskanowania.
<laughs> Nie musimy, sami się do nas odzywają. Ostatnio wróciliśmy z Islandii i zaproszono nas do projektu skanowania jaskini.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
<laughs> Spokojnie to jest dla nas ten jakiś.
I widać, że one przerastają z obu stron, tak? Bo przerastają nam dane w ten sposób, jak skaner idzie. Na początku one są, to jest wszystko w takiej skali intensywności, w jakiej ten laser odbija się od danej płaszczyzny i dlatego to jest takie czerwone z taką dość szeroką gamą tych barw. Dopiero później, kiedy zostaną zrobione zdjęcia, cała ta chmura punktów zostanie pokryta też tą informacją ze zdjęcia R G B i każdy z tych punktów, które mamy w chmurze punktów, ma tą dodatkową informację R G B. I wtedy jak mamy ją pokolorowaną i my jesteśmy w stanie odwzorować te kolory, które są tutaj w tym obiekcie.